Witam tu Aristejo w Lodowych Ogrodach. Tym razem zaczniemy od przekazania kryształów. Tutaj czeka na nie smok. Oczywiście on jeszcze niczym nie wie, ale my już wiemy, że mamy mu je oddać. Tak gorąco, że aż kręci mi się w głowie. A, to ty, Olafie, chyba się topię. Co masz tam w rękach? Jest zimne, czuć od tego mróz. Tak, duch mrozu przesyła ci te kryształy. Mówi, że pomogą. Nie skończyłeś nawet mówić, a smok zabiera ci kryształy i wkłada je sobie do paszczy. Ale orzeźwiające. Dobra, tylko czemu nie zamieniają mnie w czarnego smoka? Nie miałeś ich połykać, bałwanie. Miałeś rozstawić je w jaskini, żeby ją trochę ochłodzić, ale teraz przepadły. Co za łobuz. Smok jest wyraźnie zmieszany. Czy to znaczy, że właśnie pożarłem swoją ostatnią nadzieję? Ależ ze mnie dureń. Masz całkowitą rację. Muszę opuścić legowisko i udać się gdzieś, gdzie nadal jest lód. Inaczej mój skarb zaleje woda. Zostawię tu kilka rzeczy. Będziesz mógł tu przyjść i wziąć, co potrzebujesz. Pewnie sklepik tu się pojawi. Tylko nie zapomnij zostawić w zamian nieco złota. Później po nie wrócę. A teraz pora się pożegnać, mój drogi Olafie. Zrobiłeś wszystko, co w twej mocy. Dziękuję. Nigdy cię nie zapomnę. Trochę doświadczenia, runka, fajnie i symbol szału. Żegnaj. Może się spotkamy, wiadomo. Mm, aha, to się zakończyło. Możemy z tą maską się jeszcze troszeczkę pobawić. A nie, to jest coś innego. Ja chciałem, chciałem tablicę zanieść. Właśnie, zobaczmy, co tu jest. O, to nie, ja chcę. Pewnie szału też jest? Nie, nie ma szału. No, jeśli chodzi o czary, to nie chcę. Co to był za symbol? A, znam to. Dobra. To cóż, udajmy się tutaj na spotkanie z archeologiem. Najgorsze jest to, że tutaj nie ma takiej bardzo prostej, krótkiej drogi. Tak by trzeba było. Hmm.
Szczerze mówiąc, trochę kiepsko to pomyśleli. Bardzo zniechęcające. Jednak pod tym względem w wieśku, <laughs> jeśli chodzi o komunikację pomiędzy różnymi miejscami, to jest dużo lepiej ogarnięte. Hmm, może jest tu jakiś skrót, ale wolę iść w taki sposób pewny. I jestem na miejscu. Powróciłeś? Mam nadzieję, że masz ze sobą tabliczki. Czy zatem elf mówi prawdę? Nie mogę się doczekać, by je zbadać. Jakież sekrety dotyczące starożytnych odsłonią, aż drżę z niecierpliwości. Talaku, człowiek, który dał mi te tabliczki, prosił o dowód waszego istnienia. Chcę otrzymać coś, co ma starożytne symbole. To łatwe, Olafie. Może zabrać tamten obraz. Jaszczuroczek wskazuje na kamień przy ścianie z wyrytą płaskorzeźbą. Przedstawia jedną z bitew między starożytnymi a tytanami. To oczywiście kopia, ale są na nim wszystkie symbole pradawnej rasy. Myślę, że ten twój człowiek będzie zadowolony. Dziękuję. Myślę, że to wystarczy. I co tym razem? Ach, musimy się do niego wrócić. Nie no, najgorzej jak się okaże, że jeszcze będę musiał tu parę razy się pojawić. A. Chyba dobrze idę, co? To pamiętam. I teraz powinienem w lewo szukać zakrętu. No tak powiedzmy. Mhm, to tutaj. Wydaje mi się, że można było to lepiej ogarnąć. Jakieś takie skróty porobić. Teleporty. <laughs> Mhm.
Właśnie, można by było na przykład, będąc na pokładzie statku, przełączyć na mapkę i wskazać miejsce, również na obszarze wodnym, w którym chcielibyśmy się znaleźć. Oczywiście powinno to działać tak, że najpierw trzeba ten obszar wodny rozpoznać, czyli być tam już. I to by było genialne. Ja nie wiem, czy za ten pomysł nie powinienem jakichś pieniędzy dostać. O. Hmm. Wiking Olaf, cudownie móc cię powitać w naszym skromnym przybytku historii. Przybyłeś zaczerpnąć łyk z nieskończonego źródła mądrości. Jaszczurowczłowiek, który chciał tamte tablice, podarował ci ten szkic. To niesamowite. Tak, to symbole starożytnych i widać tu tytanów. Takich jak u nas w muzeum. To dopiero będzie eksponat. Dziękuję za ten wspaniały dar, młody człowieku. Przekaż moje najgorętsze pozdrowienia temu tlakowi. Nie! Będę musiał tam jeszcze raz się udać, prawda? Tak. Smutne, prawdziwe. Hmm. To może od razu miejmy to z głowy. I jeszcze powiedzcie, że... Oj. Że Tlak będzie chciał podziękować za pozdrowienia i będę musiał jeszcze raz tam się do niego udać. To już by było naprawdę żenujące. Hmm. I właśnie, jeszcze mnie jedna myśl nurtuje. Chodzi o te moczary, które mogliście poznać, jeśli oglądaliście na przykład u Silverka Lets Play z pierwszej części yy, King's Bounty, czyli Legendy. To tam właśnie pojawiała się taka lokacja i w podstawowej wersji Wojowników Północy nie można było się tam dostać, gdyż było to takie zawalone jakby drzewami. A teraz wygląda na to, że będziemy mogli tam się dostać. Trzeba będzie teren oczyścić z nieumarłych i przesiedlić tam jaszczuroludzi. Co może być całkiem fajnym wyzwaniem. Znaczy wiadomo, teraz wyzwaniem pewnie nie będzie, gdyż ja powinienem tym się zająć dużo wcześniej, a nie teraz, jak mam taką silną postać. Ale cóż tam. Pogadajmy.
No i jak poszło, obraz zaspokoił jego ciekawość, przesyła ci wyrazy najgłębszego szacunku. Świetnie się wszystko układało, nie uważasz? Zdobyłem relikt w zamian za kopię bezwartościowego obrazka. No, no, zabierajmy się za odcyfrowywanie. Dziękuję ci, Olafie, oto twoja nagroda. No, całkiem niezła bym powiedział. Do zobaczenia, Tlaku. Znaczy nie, ja nie zamierzam... A, zobaczmy, bo mu się nadal świeci, więc może coś jeszcze chce. Tabliczki okazały się całkiem interesujące, wiesz? Wyjaśniło się wiele rzeczy, ale teraz mam jeszcze więcej pytań niż dotychczas. To może jednak poczekać. A teraz słucham cię, Olafie. Może jestem w stanie pomóc jakoś inaczej? O nie, tyle czytania. Tak, Tlakowi przydałaby się twoja pomoc. Jak może już odgadłeś, jestem archeologiem. Badam tabliczki z inskrypcjami, symbole na budynkach, takie rzeczy. Ostatnio na przykład ukończyłem tłumaczenie znaków na trzech stojących niedaleko w cichej zatoce posągach. Nie uwierzysz, co odkryłem. Są pomnikami trzech dawnych bohaterów. Jeśli wierzyć inskrypcjom, byli to Beowilk, Rich Lew i Robin, zwany Chudem. Opowiadamy o nich historię naszym młodym. Układamy legendy o ich wspaniałych dokonaniach. To jednak ich jedyny istniejący wizerunek. Gdyby ktoś stworzył przedstawiający ich obraz, który moglibyśmy wszystkim pokazać, byłoby cudownie. Znasz kogoś, kto mógłby to zrobić? Potrzebujecie więc malarza. Chyba jakiegoś malarza spotkałem po drodze. Zgadza się, trafiłeś w sedno. Chciałbym zobaczyć przedstawiający ich obraz. Nazwałbym go Wojownicy. Myślę, że to dobra nazwa dla bohaterów przeszłości. Słyszałem, jak schwytane przez nas elfy rozmawiają o jakimś postopresjoniście. Uuu, ale słowo. Zdaje się, że nazywa się Vincent van Org. Pomożesz mi? Aha, ja przecież robiłem dla niego misję. A, nagroda całkiem niezła. Jeśli podczas podróży natknę się na malarza, przekażę mu twoją prośbę. No nie, to czyli będziemy tu jeszcze wracali. Hmm. Ale nie miałem wyboru, bo nie można było chyba od razu wszystkich questów od niego uzyskać. Trzeba było po kolei. Trochę to smutne, ale niestety prawdziwe. To jakby nie mógł jakiegoś takiego skrótu na powierzchnię sobie zrobić. Hmm. Z tego co pamiętam, to właśnie to był malarz, który namalował sceny batalistyczne walk okrętów i ja właśnie musiałem je atakować i je pokonać.
Tylko teraz nie pamiętam, która z tych Wysp Wolności to była właśnie z tym questem. Niech no spojrzę. Chyba to była widoczna tu wysepka. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym odwiedzimy malarza.